Dzisiaj zrobimy wam z Leonem Q&A. Jest ogólnie godzina 7:51, ja do szkoły idę na 10 gdzieś, bo mam roraty i nudzę się, więc postanowiłam wam nagrać Q&A. Tylko muszę się jeszcze przelogować do mojego konta. Dobra, ja już jestem i ogólnie macie tego ogrom po prostu. I po prostu wow. Ile masz lat? Pierwsze pytanko to jest. Ja mam lat 12. Ile lat miesięcy masz Leona? Ja mam Leona 3 miesiące. Ile Leon ma lat miesięcy? Leon ma 3 miesiące. Będzie miał ogólnie 4 w 20 grudnia. Boże, co ja mówię? 20 marca, bo ogólnie 20 grudnia po niego pojechałam. Planujesz zakup drugiej świnki morskiej? Bardzo bym chciała, ale jeszcze do końca nie wiem. Masz TikToka? W następnym filmie wam polajkuję, to założę może Leonowi TikToka. Pokażesz kiedyś twarz? Kiedyś tak. Do której chodzisz klasy? Ja chodzę do klasy piątej. Masz długie czy krótkie włosy? Krótkie. Planujesz zakup większej klatki do Leona? Tak, planuję zakup większej klatki do Leona. Czemu Leon jest taki słodki? Nie wiem. Dużo się tobie namawiało rodziców na świnkę morską? Nie. Czemu Leon... To już było. Leon umie jakieś sztuczki, umie poproś. To może też wam kiedyś nagram odcinek, jak się nauczę trochę więcej tych sztuczek, bo z jednym poproś to też nie będę nagrywała coś, ale Leon. W skali od 1 do 10, jakim Leon jest żarłokiem? Takim 9, bo naprawdę mocnym żarłokiem on nie jest, no ale jest żarłokiem, co nie, Leon? Masz plany na przyszłość? Tak. Jakiej rasy jest Leon? Leon jest rasy gładkowłosej. Masz świnkę z hodowli czy ze sklepu zoologicznego? Jeszcze wtedy, jak kupowałam świnkę morską, nie miałam takiego dużego, wiecie, nie orientowałam się za bardzo w świecie świnek i kupiłam w zoologicznym. Trochę żałuję, bo to jest wsparcie tam, wiecie, tych pseudohodowli, a trochę się cieszę, bo przez to, że kupiłam... Czekaj. Spadniesz zaraz, albo mi ostro ten. A tak trochę, że się cieszę, bo mam Leona, co ja? Jaki masz wzrost? Ja mam 1,50 m. Masz byfyfy? Mam. Leon jest brudasem? Powiem tak. Na to może jestem brudasem, bo ogólnie jak miał kuwetę, miał tą kuwetę, co nie? To i tak to robić nie umiał, a miał już ją długo. Więc Można powiedzieć, że taki 50 na 50 jest brudasem, co nie, Leon? Dobra, lecimy dalej z pytankami. Masz jakieś zwierzę oprócz świnki morskiej? Tak, mam. Mam królika kalifornijskiego i psa. Mieszankę. Lubisz swoją klasę? Nie. <laughs> Jakie imię, jeśli nie Leon? Jakie imię, jeśli nie Leon? To najprawdopodobniej by to był, tak jak jest jego przezwisko, czyli Pysiosław. Bo on ma takie, Leon ogólnie ma przezwisko Pysiosław i na pewno by miał na imię Pysiosław, jak nie Leon. <clears throat> Jakiej karmy używasz? To jest niestety Vitapol, ale ta karma, jak widzicie, się już kończy i będę się przenosić na Versele-Laga Cavia Complete. Co nie, Leon? Z tej wielkiej szafki to muszę dokupić marchewkę, bo się kończy. Gryjaczków ma jeszcze dość dużo i wzięła, ała, uzupełniające. Masz tutaj gryzaczkę, żebyś się nie nudził, a ja tutaj sprzątnę po tobie. <laughs> Dobra, dalej pytanka. Z jakiego sklepu internetowego najczęściej zamawiasz jedzenie dla Leona? Ja najczęściej zamawiam z Hipcia. Nie chcesz jeść kogo ostatnio jadłeś? Widzicie, nawet tu są ślady, że jadł. Kochasz Leona? Pytanie, kocham. Masz psa? No mam. Masz Facebooka? Mam. Jaki jest ulubiony owoc Leona? Ulubiony owoc Leona to oczywiście jest jabłko, ale no jabłko chyba najbardziej ulubione. Jakie jest ulubione warzywo Leona? Warzywo to jest ulubione Leona natka pietruszki, to kocha, a i ulubione to jest papryka. Masz kota? Miałam, ale mi uciekł. Nawet kota miałam. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam 20 października. Kiedy masz imieniny? Imieniny mam ten 13 marca. Masz mesa? Mam. Lubisz wyjazdy? Lubię. Jechałaś gdzieś z Leonem na przykład wakacje? Tak, jechałam z Leonem gdzieś na przykład wakacje. To akurat jechałam wtedy do babci. Uprawiasz sport? Jak tak, to jaki? Tak, uprawiam sport, tańczę. Czy Leon jest grzeczny? <laughs> Nie no. Mogę powiedzieć, że jest, bo czasami umie się zająć sobą, co nie, i na przykład sobie taką warzywną tą jeść. Oczywiście nie dam mu całej, żebyście to sobie myśleli. I sobie je taką. A czasami po prostu, wiecie.
Ma swoje chimery i umie być taki niegrzeczny, że to po prostu się w głowie nie mieści. Czy Leon gryzie szczebelki od klatki? Tak, gryzie. Denerwuje, ale gryzie. Lubisz swoich fanów? Tak. Morze versus jezioro. Jezioro. Ogólnie, nie no, albo. Znaczy, nie jest jezioro i nie jestem jeziorem, jeszcze się tylko kąpię, a nad morzem też pochodzę, więc raczej morze. Pizza versus ten, hamburger. Pizza, arbuz versus truskawka. Arbuz. Leon też by powiedział arbuz, tylko pizza to już nie wiem. Jezioro versus ten, morze versus jezioro też bym nie wiem, też nie podpowie. Ale arbuz versus truskawka to na pewno Leon, jakby był człowiekiem, to by wybrał naprawdę arbuza. A szczerze, on też bardzo lubi arbuza. Dobra. <laughs> I tutaj jeszcze serduszko. Więc jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i czekajcie na moją poranną rutynę z Leonem. Pa!